Złoty jest słaby. W poniedziałek był najsłabszy od bardzo długiego czasu. To wszystko jest wynikiem kilku rzeczy. Po pierwsze tego, że mamy ponownie mocniejszego dolara na świecie. Amerykańska waluta zyskuje, bo widać coraz większy kontrast pomiędzy tym, jakie jest tempo szczepień w USA, a jakie jest tempo szczepień w Europie. Gospodarka amerykańska, że tak powiem, odjeżdża w górę, tak? Podczas kiedy reszta świata stoi w miejscu i to tłumaczy, czemu dolar jest mocniejszy. Natomiast tutaj mam wrażenie, że w przypadku i dolara, i też złotego, i generalnie rynków finansowych mamy do czynienia z czymś takim jak efekt końca miesiąca i końca kwartału. Koniec marca już zaraz będzie, zaraz będziemy mieć święta wielkanocne, więc troszkę mniejsza płynność i to jest okres, kiedy mało kto myśli o otwieraniu jakichś nowych pozycji i jakby jest takie trwanie w tym, co jest. Natomiast moją uwagę zwraca tutaj fakt, że giełda zachowuje się dobrze od kilku dni, też giełda w Warszawie. Więc to nie jest takie coś, że mamy ucieczkę od ryzyka, że mamy tryb risk off, który się po świecie rozlewa, tylko właśnie takie troszkę dziwne ruchy, na które się właśnie nakłada koniec marca, koniec kwartału. Więc tutaj myślę, że warto poczekać z oceną na początek kwietnia, kiedy będziemy mieć nowe rozdanie, nowy czas i być może inwestorzy jednak spojrzą cieplejszym okiem też na strefę euro. No bo spójrzmy na takie fakty jak całkiem przyzwoite dane makro w strefie euro, czyli indeks PMI, czyli indeks nastrojów w biznesie w Niemczech, czyli ten IFO. Dzisiaj, czyli we wtorek też poznaliśmy indeks nastrojów gospodarczych Komisji Europejskiej na całą strefę euro, też jest lepszy. Więc nawet jeżeli byśmy przyjęli założenie, że Europa ma te lockdowny jeszcze przez kwiecień, bo ma, to być może to aż tak źle na te dane nie wpłynie. I myślę, że okres kwietnia, okres maja, okres czerwca to będzie taki czas, kiedy zobaczymy przyspieszenie procesu szczepień w Unii Europejskiej i tym samym zmniejszanie się tej luki właśnie wobec USA.
Myślę, że złoty już osiągnął swoje minima w tym obecnym cyklu i że będzie odrabiał straty. To ten ruch być może przyspieszy po Wielkanocy i paradoksalnie bym się nie bał tutaj decyzji w sprawie frankowiczów, która będzie 13 kwietnia. To jest taki moim zdaniem straszak, którego rynek się niepotrzebnie obawia, bo nawet jeżeli wyrok będzie rzeczywiście wyraźnie wspierał frankowiczów, to myślę, że Narodowy Bank Polski nie dopuści sytuacji, w której rynek walutowy miałby się przez to jakoś destabilizować, więc właśnie być może zaskoczeni będziemy siłą złotego w kwietniu.